Witajcie, kochani, witajcie. To jest ta historia oparta na faktach, gdzie naprawdę można szczerze by było i tak zatytułuję, a tak miało być pięknie. Jest dwudziestoletnia młoda kobieta. Otwiera swój biznes, ma tam jakiś bar, kawiarenkę, gdzieś na wysepce i nagle do tego baru, dobrze prosperującego, i kobieta, która zarządza, ma wiele przyjaciółek, cieszy się życiem, radość dookoła, sukces. No i pewnego dnia wchodzi mężczyzna, według niej przystojny, interesujący, rozmawia z nią i, żeby nie przedłużać, szybko zawiązuje się związek. On jest bogaty, ma tutaj jakiś dom, który mówi, że jest lordem, a więc jakieś arystokratyczne połączenia, nawet herb jakiś ma gdzieś tam na ścianie. No więc opowiada jej niesamowite rzeczy, zabiera ją tu, zabiera ją tam. Nie ma ona już czasu dla swoich przyjaciółek. To życie prywatne już nie istnieje, bo on dba o to, żeby za dużo tam nie doradzały <laughs> jej koleżanki. Chce ją całą dla siebie, bo tak ją kocha, tak za nią przepada. Hmm. Wkrótce prosi ją, żeby wprowadziła się do niego. I ona to robi. On przyjaźni się już z całą rodziną. On jest swój. I pewnego dnia po dwóch latach, Boże Narodzenie, klęka na kolanko, oświadcza się jej. I mówi, to mój ostatni prezent, bo widać tam były inne prezenty, i to pudełeczko z pierścionkiem zaręczynowym. Olbrzymi diament, piękny pierścionek. Ona jest w niebo wzięta. Jeszcze i kupuje jej nawet samochód.
No wyobrażacie sobie, jak to wszystko idzie. Ona oczarowana, rodzina przepada. To nie to, że ona jakaś tam, wiecie, już pewno myślicie, że ona jakaś milionerka. Nie, ona na ten bar się zadłużyła, ona postanowiła odnieść sukces w życiu, nie jest leniwa, pracuje na to, co ma. No i nagle to wszystko. I zbliża się już do ślubu i wesela, gdzie wszystko jest pięknie zamawiane i nie wiem, czy tam, gdzie ona była, to jej rodzina, ona za to płaci, czy nie wiem, nie wiem, bo to on przecież taki był bogaty. W międzyczasie jest pokazane, że on także ma znajomości z mężczyznami, gdzie nagle się okazują różne rzeczy, że na przykład ten młody człowiek ma zawsze jakąś historię do opowiedzenia z tego, co robi, kogo zna. Wszędzie ma znajomości, wszędzie znaczy coś. No i dwa miesiące do ślubu i wesela, wracamy do tej historii i okazuje się, że no, odkrywa coś. Wchodzi do jego pokoju, gdzie jest jego biurko, otwiera szufladę i co znajduje? Portfel, w którym jest dużo kart kredytowych, każde na inne nazwisko. Kiedy konfrontuje ten fakt z tym swoim narzeczonym, on już wie, że leży. No, prawda wyszła. Kim on naprawdę jest. Więc dał nogę. Całe szczęście, że to się stało, bo już nie było mowy o żadnym weselu. Zresztą ona stwierdziła, on nigdy nie chciałby się ożenić. To nie o to chodziło. O co chodziło, to o to, że wkrótce się przekonała, że przychodzi mnóstwo listów. A co jest w tych listach? Proszę spłacić taki i taki dług. To jest wszystko to, co on ukrywał. A teraz do tego domu dochodzi, ponieważ byli w związku takim trwałym, mieszkali razem. Ona jest uwikłana w to wszystko, bo okazało się, że on te długi, te prezenty, ten samochód zakupiony, to <laughs> cokolwiek, cokolwiek robił, Gdziekolwiek był, wszystko szło na jej konto. I ona teraz w tych olbrzymich długach, które musi spłacić. Nie ma ucieczki. Okazało się, że ci mężczyźni, którzy w międzyczasie byli w życiu tego cwaniaczka, także zostali naciągnięci na olbrzymie, olbrzymie problemy, długi finansowe, czepiania się jego, tego, tamtego, z którym, z kimkolwiek ten mężczyzna miał do czynienia, teraz wszyscy mają problemy finansowe. I odkryła też ta młoda kobieta, w tym momencie ona ma dwadzieścia dwa lata, że ta miłość jej życia, <laughs> ten mężczyzna, zdradzał ją nawet w jej własnym łóżku, w ich łóżku, gdzie no powinni się pobrać i być razem, także z mężczyznami. A więc był w związkach seksualnych i z nią, i z tamtymi mężczyznami. Wszyscy zostali naciągnięci. Chyba no, taką wisienką, to już chyba było to, co powiedziałam na torcie, ale czego się domyślałam i tylko na to ja osobiście czekałam. Poszła z mamą do jubilera i mówią, o teraz jak sprzedamy ten pierścionek, to uregulujemy te długi. No i już wiecie, co, co będzie, co? Tak jest. Okazało się szkłem, <laughs> nie żaden diament. No widzicie. Co prawda ten oszust y, jeszcze skontaktował się z nią i on, jak to na narcyza przystało, tłumaczył się, że on absolutnie, absolutnie on jej nie chciał skrzywdzić, że on ją kocha i w ogóle, w ogóle, no ale po raz ostatni ją widział. Potem co zrobiła mama rozsądnego z tym, że szkoda, że tak późno, kiedy córka już weszła we wszelkie problemy finansowe, zadłużyła się ogromnie. Powiedziała córce, słuchaj, musimy tę historię opisać. I widzicie, dlatego, kiedy ja widziałam w tym czytaniu, dla tych przeszłych związków, tam były, dlatego to robię od razu ten filmik. Było w tym czytaniu media. Więc ta mama dokładnie to zrobiła. Szybciutko Córce mówi, ty to opisz, ty to rzuć wszędzie. I to zostało powielone. Ludzie dzielili się tym. I to doszło także do tych mężczyzn, z którymi no też miał do czynienia ten cwaniak i których też oszukał, wykiwał. Więc to było super. Inni ostrzeżeni. Doszło do sprawy w sądzie i nawet pod nieobecność oskarżonego, tego cwaniaka, wydano na niego wyrok pięć lat więzienia. Przyszła pewnego dnia dobra wiadomość do tej młodej kobiety, zdruzgotanej kompletnie pod każdym względem, bo tak mu ufała, tak go kochała i tak ją oszukał. A ona już myślała, że będzie prowadziła takie bogate życie jako jakaś lady, no z lordem yy, pobrać się, no jakiś tam tytuł pewno i ją czekał. A tu takie fiasko. Przyszła do niej dobra wiadomość, że ten cwaniak został zaaresztowany, doprowadzony do więzienia i odbywa karę. Z tym, że dowiedziała się także po trzech latach, że on uciekł z więzienia. I gdzie jest do tej pory nie wiadomo. On ciągle gdzieś krąży. No i teraz coś ode mnie. Oszukał, okłamał, wykorzystał, okradł, bo mógł. Dlaczego każda kobieta, czy także i mężczyzna, mężczyźni się może mniej do tego przyznają, <laughs> ale osoby oszukane w ten sposób, bo co? Już on musi być cudowny, bo on ma bardzo drogi samochód, bo ma drogi dom i nie wiadomo, czy on go tylko wynajmuje chwilowo, czy go w ogóle stać na to, ale nawet jeśli ma, to na ogół wziął pożyczkę, zadłużony w banku, podobnie i na samochód, jeżeli jest nawet właścicielem. No kupił to za gotówkę, czy tylko zapożyczony bardzo. I rzuca się takimi innymi prezentami, na wszystko stać i wszędzie zabiera. I naprawdę musimy wpadać jak śliwki w kompot, że wierzymy, że to wszystko jest prawda. Naprawdę jesteśmy aż tak naiwni, żeby być zaślepieni bogactwem, flirtowaniem, czułymi słówkami. I łykamy to wszystko jak te pelikany, a potem jak lemingi gonimy w przepaść.
No i teraz jaka ona poszkodowana. Obwinia oczywiście ta młoda kobieta jego tylko. A gdzie ona była? A gdzie rodzina? Nie przyszło nikomu do głowy, żeby sprawdzić, kim on jest. Jeden z tych mężczyzn przyznał się, który został też oszukany przez tego cwaniaka, przyznał się, że skontaktował się z osobą, która akurat pracowała dla policji, że o, ten cwaniaczek mówił, ja go znam, ja go znam. I tak się złożyło, że ten rozsądny człowiek jeden zadzwonił do tego z policji, jakaś ważna osoba, i zapytał o tego cwaniaczka. A ten policjant miał powiedzieć, trzymaj się z daleka od niego, bo to bardzo niebezpieczny człowiek. Więc tak należało się im wszystkim zrobić. Może, nie wiem, na policję, nie na policję. Dzisiaj już można ludzi sprawdzić. Można wejść i sprawdzić, kim ta osoba jest. Szczególnie jak brzmi aż tak dobrze. Oj, jaki bogaty, jaka wspaniała, jak wszystko jest, no tylko tak się na ogół chyba składa, że ja słyszę częściej o tym, że to on oszukał. Czy to będzie randka na Tinder, czy to Facebook Messenger, czy to różne czaty. Gdybyście napisali mi, czy sami zostaliście oszukani, albo znacie kogoś, kto został oszukany, to dopiero byście czytając przerazili się, ile tego jest. Ja poszłam na zakupy pewnego pięknego dnia, chyba z rok temu. I coś akurat powstała rozmowa na temat oszustwa matrymonialnego i tych stron randkowych. I kobieta mi wyznała, mówi, moja siostra została okradziona na sto pięćdziesiąt tysięcy złotych, bo jakiś wojskowy amerykański obiecywał jej złote góry. No, ja już nawet nie dam rady słuchać takich rzeczy, ja wam powiem. Już by się wydawało, że do tej pory wszyscy powinni być uczuleni na tym punkcie. Ale widzicie, co robi bogactwo. Co robi bogactwo? Podobnie jest z tym Wall Street. Teraz słyszę, ja w tym już nie siedzę od lat, ale słyszę, że wszystko idzie w dół. Wartość, co włożono w coś, wszystko spada. Wszystko spada. Ludzie widzą, że mieli kupę pieniędzy zainwestowanych teraz i zarobili coś, poszło w górę, a teraz jest w dole. I Dow, i Nasdaq.
No, ja mówię kilka rzeczy. Pierwsza rzecz, nie wkładaj pieniędzy, nie inwestuj pieniędzy, na które nie stać cię, żeby stracić. To jest pierwsza rzecz. Drugie, nieco popularne, tylko trzeba wiedzieć, w co się inwestuje. Naprawdę trzeba w tym siedzieć i się orientować. A nie jak wszystkie sroki zadrą ogony, to i kolejne. Po trzecie, wartość spadła, ale dopóki tego nie spieniężysz, to, to jest normalne. Wartość raz idzie w górę, raz spada w dół i znowu idzie w górę i spada i tak dalej. I chodzi o to, żeby przetrzymać ten czas. No chyba że coś ktoś bankrutuje, a ty dalej siedzisz, <laughs> więc na końcu nie zobaczysz nic. Dlatego mówię, trzeba znać się na tym, w co się inwestuje pieniądze. I jeżeli trzeba będzie przetrzymać, to nie mogą być pieniądze, na które nie możesz sobie pozwolić, bo za miesiąc, dwa musisz wybrać, żeby opłacić rachunki, pożyczki na dom, samochód i tak dalej. Więc trzeba wszystko robić z głową. I nie ma co narzekać, i nie ma co się użalać, i nie ma co obwiniać kogokolwiek za cokolwiek innego. Powinniśmy się nauczyć bardziej odpowiadać za to, co dzieje się w naszym życiu i w naszej rzeczywistości i podchodzić rozsądnie. No taka jest prawda. Tylko radzę od serca. Ale przyznacie, że historia tej młodej kobiety, no, oglądałam oczywiście w języku angielskim i byłam wow, wow i wow. Ale już wiedziałam oczywiście, gdzie to idzie. Że to na końcu będzie, a tak miało być pięknie. Byłam tylko ciekawa, jak to się zakończy, czy ona wyjdzie za niego w końcu i dopiero po ślubie dowie się, że została oszukana i teraz będzie się rozwodzić i tak dalej. Ale to jest ciekawe, że on jest na wolności. Co myślicie? Że on będzie działał inaczej? Jak myślicie? Dajcie znać w komentarzu, także podzielcie się albo swoją, albo kogoś historią, ponieważ ja to odbieram jako lekcję.
Warto dzielić się spostrzeżeniami, a jeszcze anioł, no, Archanioł Gabriel mnie wręcz do tego <laughs> dzisiaj zmusił, powiedział: Grace, ty musisz tę historię opowiedzieć, bo to było dla tych właśnie dzisiaj w czytaniu, którzy już odeszli z przeszłości. To znaczy, że nauczyli się i być może dobrze, dobrze dostali w kość. Mam nadzieję, że nie fizycznie, tylko psychicznie i emocjonalnie. I teraz warto się tym podzielić, żeby ostrzec innych, żeby ktoś inny nie wpadł jak śliwka w kompot. Wiedza to moc, kochani, wiedza to moc. Pozdrawiam serdecznie, buziaczki, <clears throat> uściski. Namawiam do wspierania mojego kanału. Kocham was i pa.